Cześć, witajcie. I to ta druga część uzależnienia osób chorych na schizofrenię, jakie mają. To może tak powiem krótko, tutaj długo nie będę mówił. Są dwa takie uzależnienia. Pierwsze uzależnienie to kawa. Osoby chore piją dużo kawy po to, żeby się pobudzić, bo leki zamulają. Dlatego, żeby być żwawszym do życia, bardziej takim z werwą, no to piją dużo kawy. To jest pierwsze uzależnienie, kawa i energetyki. Sam piję i sam lubię kawę, także mnie też to dotyka. Drugim takim uzależnieniem to są, słuchajcie, papierosy. Papierosy. Po prostu osoby chore dużo palą papierosów. Te papierosy w jakimś stopniu podnoszą dopaminę w mózgu i jak gdyby człowieka wyciszają, uspokajają. Także osoby chore też dużo palą. I w szpitalach najczęściej walutą to była kawa i papierosy. Kto miał papierosy i kawę, to była najlepsza waluta w szpitalach psychiatrycznych. Dlatego, słuchajcie, tak się dzieje. W pierwszej części tego nie wymieniłem, ale mi się przypomniało i dlatego o tym też chcę powiedzieć, że takie są uzależnienia. Kawa i papierosy. Po prostu. No niestety mnie to też w jakimś stopniu dotyka. No, chociaż za bardzo tego nie nadużywam. Także to chyba byłoby wszystko na dzisiaj. Taki krótki filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, czołem.